Siema! Zaczynajmy w miejscu, w którym się rozstaliśmy. I jestem kilka dni po poprzednim nagraniu i sobie rozkminiłem kilka rzeczy. Tak, y, po pierwsze, zostawcie lajka, suba i komentarze, komentarze najważniejsze, zawsze najważniejsze komentarze. To musicie pamiętać. I teraz wracając do samej gry. Mm. Ostatnio sobie siedziałem w robocie i sobie tak myślę, ej, ja się tutaj czaję jak głupia, ja przecież i takich muszę wszystkich zabić, no nie? To...
音を立てるな。
No to, to jaki sens? Czekajcie, muszę to przyciszyć, bo ja kurde nic nie słyszę. Jaki ma sens omijanie ich wszystkich? Muszę ich przecież wyeliminować, do tego mam przecież taką Yun, Yuki, która potrafi ich normalnie ogarnąć, nie? To schodzimy na dół.
水のように動け。
Idziemy do wody.
もったいないぞ。
突入せよ。
Wracamy sobie tutaj. Musimy wrócić normalnie na sam początek, nie?
音を立てるな。
Czy jestem w stanie tutaj jakoś przejść? Żeby mnie nikt za bardzo nie zauważył? Chyba nie. Muszę wrócić, jeżeli już to muszę wrócić tą drogą. Dobra, to sobie wrócimy tą drogą.
なぜこんなに時間がかかるのだ。
Dobra.
遅すぎる。
Tak, wejdziemy sobie tutaj do krzaku. Ja teraz potrzebuję sobie użyć takiej Yuki, która
崖 を見張れ。
素敵なメロディー。
ma zajebisty gwizdek i ona będzie w stanie tutaj przywołać tego gościa. Dlatego sobie użyjemy tego
簡単ね。
今ならどうだ。
trybu.
誰もこの荷馬車に触れさせちゃならねえ。
どんどん飲めよ、アホ。
On ma zasięg shurikena taki, ok. Więc my sobie shurikena użyjemy w trybie na oficerze. Teraz poczekamy, aż on tutaj sobie przyjdzie na spokojnie. Tak, dobra, to jest. Także teraz możemy to już powyłączać.
はまだ
Musimy teraz wyczekać, tutaj od razu zapisy, zapisy są bardzo ważne. Wyczekamy sobie. Mam nadzieję, że się podoba się bardziej takie ustawienie kamery. Widać mnie więcej, widać mikrofon. Dźwięk ogarnąłem, teraz chyba czas przyszedł na kamerę. Więc myślę, że to też będzie ok. On tutaj ma jakoś zasięg, nie? Dobrze pamiętam? Jak ona ma tutaj ten zasięg, ta Yuki?
鳥の声。
Mm.
こんなに時間がかかるのだ。
狐が狩り中。
O nie! Nie pykło.
百姓どもを見張ってろ。
二人目完了。
Dobra.
いいか、見つけ次第攻撃だ。
O nie! No i widzicie? Zajebałem. Kontynuuj. Bo ona tutaj ma w złym miejscu.
君に召さないぞ。
我ながら上出来。
百姓どもを見張ってろよ。
Tak. Dobra, ja wiecie co? Ja sobie to będę to trzymał, żeby zobaczyć, kiedy on będzie w zasięgu. Żeby on tutaj przyszedł, tam wchodzą ci goście.
まだ終わらんのか。
静かにね。
A widzicie, znowu jest źle.
誰も こ の庭者に触れ。
To tak nie zadziała. Muszę to zrobić inaczej. Czyli tak, Yuki.
取りの、
Ty bierzesz swój gwizdek, idziesz tutaj.
君様
ゆっくりと。
Ja potrzebuję anulować ten tryb cienia.
お気に召 さないぞ。百姓どもを見張ってろよ。
To? Tak.
素敵なメロディー。
Jeszcze raz, poczekamy. Potem szybko się przełączymy na... No, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
今な らど うだ。
Tak, ja potrzebuję, żeby on tutaj przyszedł.
狐が狩り中よ。メ ロ
O nie, dosięgł go! Ale lipa.
行くわよ。
Nie trać czujności.
ないぜ。
No, wracaj. Jest.
差し足。
Dobra. Także ty uciekasz na dół. Dobra.
手裏剣を
Hayato.
まだ使ってんのか。
二人目完了。
Zabieramy go.
背に入れた。水のように動け。
Damy go do krzaków. Dobra, kolejny oficer wyeliminowany.
よし、行くぞ。
手際。
Dobrze. Eee, chodź tutaj, słoneczko.
ま、大人だからな。
O, o, a gdzie ty tam? Gdzie ty tam pójdziesz? Tutaj, tutaj, tutaj.
静かにね。
進捗は
Tak jest. Wejdziemy sobie tu. Teraz znowu muszę podejść.
静かにね。
Tym razem potrzebuję przywołać tego
鳥の。
どんどん飲めよ。
gościa. Szkoda, że tutaj nie ma Mugena, bo wtedy mógłbym tym Mugenem całkiem, całkiem tam sobie wskoczyć i po prostu czterech chyba nawet naraz zabić.
なぜこんなに時 間が
Największy problem jest z tym. Od razu sobie zapiszemy. Dobra.
こそこそと。楽しいわね。メロディー。
Kurde. Ja potrzebuję to zrobić tak.
行く わよ。
Ajajaj. No teraz muszę poczekać, aż mi się to...
時間がもったいないぞ。
Tak, żeby... O, tamci sobie przeszli. O, dobra, dać się to.
まだ終わらんのか。
Dobra. Okej, ucieczka.
上だ。
手裏剣、
Hayato.
刀を使うか。
警鐘を鳴らせ。
ここ一帯を探すんだ。奴らを見かけたか。音を立てるな。
逃げようとしても無駄。
O nie! Zajebał mnie, ale typ. Dobra, to mi nie pykło. Eee, czyli najprawdopodobniej zrobimy to jeszcze inaczej.
静かにね。ゆっくりと。
Przejdziemy sobie tutaj. Dobrze, do krzaków.
メロディー。
Teraz damy to.
行くわよ。
まだ終わらんのか。
No.
ネズミの葉。
隠れても無駄だ。
Ajajaj. No i widzicie, lipa. No tak tego nie zrobię. Dobra, ale plan jest dobry. O kurwa!
抜き足。
Ten, co mi się obrócił.
差し足。楽し いわね。
Dobra, tamci tu idą. No idź, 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 słońce.
静かにして。
君主様はお気に召さないぞ。
Dobrze.
まだ終わらんのか。
Okej. Okay. On ma tego kamienia, nie?
音を立てるな。
Także będziemy w stanie... Tutaj mamy trzech gości, a trzech gości nie jestem w stanie w żaden sposób zabić. Mm, niby tutaj mam pułapki od Yuki.
遅すぎる。荷馬車はまだつっかえてるのか。
Ale dzięki temu teraz możemy przejść sobie tutaj.
水の ように動け。
Ja też wejdę do tego krzaku.
突入する。
Tak. Ja bym chciał spróbować dojechać tego gościa. Tylko że on się patrzy cały czas tam. Czyli poczekamy, aż sobie ci czerwoni, ci zwykli strażnicy sobie przejdą.
今なら
Użyjemy Yuki. Damy tutaj.
蛇みたいに巻いてるわ。
Tu damy pułapkę.
雲の巣にあメロディー。行くわよ。
Zagwizdamy.
今行くわ。
Okej.
に隠れているのは分かっている。
Ty też tam odejdź.
隠れても無駄だ。まだ終わらんのか。時間が
ここは
やめて。
立ち入り禁止だ。
Kurwa, chuj ci w dupę normalnie. Dobra, jeszcze raz. Tak, chodź tutaj do niej. Chodź tu.
音を立てるな。
No, tak.
静かに。
Tak. Dobra, ten niech sobie tam przejdzie. Jeszcze raz, jeszcze raz.
百姓め。
Dobra. Idźcie pomalutku.
まだ終わらん。
水のように動け。
Tutaj spróbujemy. A widzicie, tam chyba jeszcze jakoś mogę przejść sobie. Ej, tu jeszcze dało się wejść tak naprawdę. Dobra, no nieistotne. Teraz potrzebuję to zrobić tak.
君主様はお気に召今ならどうだ。
Eee, tak. Dobra. Tym sobie przygotujemy w trybie cienia to. Mm, ten raczej się tak nie patrzy za bardzo. Ten tutaj jest największym zagrożeniem. Yuki.
素敵なメロディー。
Zagwizdaj.
なぜこんなに時間がかかるのだ。
Dobra, podejdź.
突入。やった。
No ni chuja. Nie zrobię tego w ten sposób. Trzeba się przedostać gdzieś indziej. E, ten gościu się patrzy tak, że widzi też to? Nie, dobra. Czyli...
我ながら上出来。
Ej, chodź tu.
水のように動け。
Dobra. To ja myślę, że zrobimy to tak.
すぎる。
Zaznaczę was. Ja potrzebuję,
まだ
音
żebyście się
終わらん。
を立てるな。
jak najszybciej tutaj. Tak jest. Ten gościu, czy tego typa ktokolwiek tutaj widzi? Czy oni zwracają na niego uwagę? Zwracają. Dobra, czyli tak.
時間がもったいないぞ。
Hayato, zejdź sobie na dół.
手裏剣術。
進捗は
いや、やった。
Jebniemy go shurikenem. Dobra.
突入する。静かに。
Tutaj nam się upiekło nawet. Dobrze. Tu cię, tu cię odłożymy. O, jak to się kładło. Dobra.
音を立てるな。
Tego odłożymy. Wejdziemy sobie... Jak teraz to zrobić?
なぜこんなに時 間がかかるのだ。
Tutaj mam dwóch gości, których muszę wyeliminować. E, dobra, od razu F pięć. Mm, Yuki jest u góry. Jak wykorzystać tą Yuki?
できるわよ。
Niestety mam tylko jedną pułapkę.
まだ終わらんのか。お気には
Ale...
メロディー。
Jeżeli ja sobie tak gwizdnę, czy ten gościu przyjdzie tu?
行 くわよ。
Dobra. E, Hayato, dawaj na górę.
突入する。水のように動け。
Dobra, wejdziemy na górę.
静かに。
今ならどうだ。
Dobrze, oni mnie tutaj w, jakiś, w jakimś stopniu będą widzieć.
突入する。
Mm. Tam ciągle jest ten znacznik. Dobra, Yuki, pokaż mi, czy, czy to, co ty tu masz, w jakiś sposób jest w stanie mi pomóc.
素敵なメロディー。
Ten jest teraz największym takim zagrożeniem.
荷 馬車は ま だ使えてるのか。
Na szczęście tamten już nas nie widzi. Tego też nie. Yuki by mogła w sumie zejść
時間がもったいないぞ。
i położyć gdzieś tutaj pułapkę. Jak ci goście chodzą? Dobra, wiesz co, Yuki?
そう。
Udaj się.
静かにね。
Dobra, jak ci goście? Ci goście chodzą bardzo, bardzo głęboko idą.
今な らどうだ。
こそこそ。
Także Yuki sobie zejdziesz. Ja chciałem cię poprosić, żebyś weszła sobie tutaj.
差し足。
Dobra, ten gość idzie tak. Potrzebuję zobaczyć, jaki on ma punkt widoku. Bo oni idą bardzo daleko. Tutaj mamy dwóch cywili.
今行くわ。うーん。
Czy ja tu będę?
美しい石だね。
なぜこんなに 時間がかかるのだ。
Jaki kamień?
崖から身を乗り出 すのが好きな石。
Tu jest kamień! Czajcie to?
誰かが下を通りかかるのを待っているのかも。
Dobra. O nie, tylko jednego się udało, serio?
俺が使うような言葉ではないが、ま、原理は同じだ。
抜き足。
No, to poszło niefajnie. Dobrze. A mają takie zwiększoną... Ale wiecie co, ja teraz mogę wykorzystać sobie do tego wszystkiego.
水 のように動け。
Kurczę, zastanawiam się, czy tego...
音 を 立てるな。
君主様は
Wiecie co? Zróbmy to tak. Jeszcze raz. Kontynuuj. Gdzie ja tutaj mam Hayato? Hayato, dawaj na górę.
突入する。
Ja myślę, że ty to ogarniasz trochę lepiej.
音を立てるな。崖の 上の大 きな岩が見えるか。
Dobra, podejdziemy sobie tak. Obrócimy sobie w ten, w ten sposób.
どんな石に見える？
うーん。
Tak, żeby widzieć, czy oboje są pod tym kamieniem.
美しい石だね。
まだ終わらんのか。
Ja zapominam, że tu można wykorzystywać elementy otoczenia, jak tamten wóz w poprzednim filmie, który udało się bardzo fajnie zrzucić na tamtych dwóch gości.
崖 か ら身を乗り出す のが好きな石。誰か が下 を通 りかかるのを 待 っている のかもね。
ああ。
俺が使うような言葉ではないが、ま、原理は同じだ。
Dobra, Hayato. No gdzie ten kamień spadnie? To żeby jakby... Kurwa. Chuj. F pięć.
今ならどうだ。
No poczekamy sobie, posiedzimy, ja się herbatki napiję.
ないぞ。
No i tak będziemy siedzieć. No już dwanaście minut zabiłem jednego typa, nie? Także co mam powiedzieć, no? Co mam wam powiedzieć? Ej, a co ty? Ty, a ty... Ty nie możesz go zrzucić, tego kamienia?
水のように動け。
Co jest? Ty, on nawet nie może tego kamienia zrzucić, ale lipa. Dobra. No to w sumie failik.
できるわよ。
ないぜ。
差し足。
No dawaj. Ona go chyba będzie mogła zrzucić.
そう。
Dobra, ty się przesuń, bo ty jej tu będziesz przeszkadzał.
静かにね。
Czy ona jest w stanie go zrzucić? Boże, bo to z kontrolę mam zrzucać. Eee, najgorzej.
今ならどうだ。
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Niech oni się tu przejdą.
百姓め。
Mm, dobra, Yuki, no. Dawaj, dawaj. Teraz bardzo dużo zależy od ciebie. Tak, F pięć. Także mieć tutaj całkiem blisko.
ま だ終わらんのか。
No. Blisko, blisko, blisko. Kurwa, znowu jeden. Jeszcze raz. Za daleko byli.
な ぜかかるのだ。
Ona się jednak trochę do tego zbiera. Jeszcze kawałek i teraz.
妙な音。
Bum, dwóch.
我ながら強
Udało się. Dobra.
敵。楽しいわね。
Teraz w sumie Hayato może podejść tutaj.
手裏剣が使える。
面白い音。
聞こえたぞ。
変な音なのかしら。
そんな。
Nie mogę go tak rzucić?
音 を立て、せいせいせい。
Dobra.
水 のように動け。
Ten jest walnięty. Dobra, to nie szkodzi.
今 行くわ。
To są masz... Boże, ci tu przybiegli, wiecie co? F osiem, bez sensu. Kontynuuj.
なぜ こかかるのだ。
Troszkę tego nie przemyślałem. Dobra. I teraz. Dobrze.
冷やし。
Tych się udało. Ale to jest to, że on go tu zobaczył. Bo on stał tutaj, obok tego kamienia. Dobra, ale Hayato, ty byś mógł zejść. Dobra, tych dwóch się pozbyliśmy. Mm, przywrócimy oryginalny widok.
変えてるのか。
No to jest to, że nie jestem w stanie tutaj zabić dwóch gości naraz. Ale jestem w stanie zejść sobie Yuki na dół.
簡単ね。
Podejść tu. Hayato też na dół.
音を 立てるな。
Podejdziesz tu.
進捗は
Dobra. Ten idzie? Jaki on ma punkt widzenia? Dobrze. Shift. Uh, A.
片水のように動け。
Tak.
ネズミの葉。
Shift. A. Tak.
楽しいわ。
Enter. Eliminacja.
ええ。
Dobra.
手を貸そうか。
大丈夫だよ。
Daj. Ty zabierz tą.
ありがとう。
Dobra. Ty rzucasz tego, ty dasz to.
静かにね。
I teraz ja potrzebuję to zrobić tak, żeby ona mi tym gwizdkiem
メ ロディー。行くわよ。
zagrała.
今ならどうだ。
Tylko gdzie on? On chyba przechodzi między tamtymi wozami. E, F pięć od razu. Czy jestem w stanie tu go złapać zasięg?
こそこそと。
手裏剣が使える。み、頂戴する。
Dobra. Zabierzemy go.
突入する。
No teraz już idzie prosto. Ja chyba ostatnio za dużo zacząłem kombinować.
突 入する。
Nie wiem w ogóle jaki, jaki był w tym sens tego, co ja robiłem. Dobra, wiecie co? Tędy raczej nie przejdę.
水のように動け。
Ale teraz mam tak. Tu mam gościa, który obserwuje tamtego, a ten gość obserwuje tego. Dobra, ja teraz bardziej potrzebuję mieć wzgląd na tego typa.
音を立てるな。
Kurde, jebaniutki. Prawie mnie przyczaił. Dobra, ja bym tego potrzebował ściągnąć mniej więcej w to miejsce, ale on tutaj się patrzy, nie? On tu ma czysty, czysty widok.
できるわよ。我ながら上出来。
Dobra. Przejdź sobie tutaj. Tam jest jeszcze tego, będę musiał wyeliminować.
ゆっくりと。
Oficera. F pięć.
静かにして。
Dobra, ten mnie tutaj nie widzi za bardzo.
素 敵なメ ロ ディー。
Czy jestem w stanie go tutaj przy, przywołać? No raczej średnio. Tym mogę za to podejść jeszcze bliżej.
突 入する。
君主様はお気に召さないぞ。
Nawet tutaj. Sobie podejdę. Teraz. Jak ten gościu patrzy? Ja bym go potrzebował ściągnąć mniej więcej w to miejsce.
鳥の声。
Mm. Dobra. Tylko jak go tutaj ściągnąć? Tu mnie w sumie nie widzi.
さし足。今 行くわ。
Oj, oj, oj. Dziewczynko, coś tu odjebała.
そう。静かにね。
Dobra, przejdziesz se tu, tu dookoła.
狐が狩り中よ。
Tak jest, o to chodzi.
抜き足。
誰の仕業だ。
Okej.
剣術。
Dobra.
個人的な恨みはない。
No i tego już powinno pójść całkiem prosto.
水のように動け。手裏剣を使おう。
Bo ja go w shurikenem wyeliminuję. Tak jest.
さんにんめ完了。
Dobra. Mamy gościa.
ちょいと甘 すぎるんじゃない。
Cały obóz tutaj jest wyczyszczony.
どういう意味だい。
なんでもない。
Teraz Yuki też chodź.
あと一人。
こそこそと。
静かに。
Tutaj jest ten cywil, co chodzi. Jeżeli dobrze pamiętam.
そう。
Tak jest.
どんどん飲めよ、
Tu jest ten cywil.
静かにね。
牛め。
Tak. To jest ten chujek, który mnie ostatnio podjebał strasznie.
音 を立てる。
Dobra.
手裏剣が使える。いや、風を切る。
Dobra.
と便利だな。
Kurwa. No i widzicie, ale się odjebało. Oni chyba nawet w sumie tak na cywilów nie zwracają uwagi.
水の よ うに
Zobaczmy. Tutaj jakiś gość mnie, ten mnie zobaczył.
なんだ？
Spróbuję wyczekać, on tutaj leży, więc go nie powinien widzieć.
静かに。突入する。
Dobra, zabierzemy go.
いただくぞ。
怠けた百姓。
Dobra.
あれは何だ？音を立てるな。突入する。
Dobra. A tak, Yuki.
簡単ね。
ここにいるのは分かってるんだ。
素敵なメロディー。
Kurwa! To oni mi wyskoczyli z tego wozu, nie?
水のように無理だ。
Okej.
静かに。
No akcja jest taka, muszę wyczekać na tego typa. Ten gość sobie musi stąd pójść. Eee, chyba, że w sumie mogę przywołać tego gościa.
こそこそ。素敵なメロディー。
君主様はお気に召さ
誰かいるのか？
Dobra, ty uciekaj, schowaj się.
刃が血を欲しがっている。よにんめ完了。
Kurde. No normalnie.
水のように動け。
Dobrze.
抜き足。我ながら上出来。メロディー。行くわよ。
誰かいるのか？
Dobra, ty uciekaj.
突入する。
Hayato, przejdź sobie tu.
刃が血を欲しがっている。
分かってる。
よにんめ完了。
Okej.
旗四つ。
Tego też potrzebuję mu usunąć już.
次は
像の場所で無限に合図を送らねばならん。
無限。
Dobra, leżeć.
誰？
すぐにわかる。
No właśnie, my potrzebujemy się dostać tam do tego kamienia, nie? O, okej.
水のように動け。
Zapis. Ja tutaj bym potrzebował teraz wyeliminować tego typa. Wypierdalaj.
風を切る。
O nie. Dobra.
水いた。
Szybko. Biegiem. Hayato. Hayato. Lecisz, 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 lecisz. Nie ma czasu. Tak jest, tutaj zrobimy hehe taką akcję.
音を立てるな。
Dobrze. Tu mamy całość wyeliminowaną. Zajebiście. Także teraz tutaj mamy tego gościa. No tych przejechał powóz. Tu jakieś kamienie są. U góry jakieś rzeczy, które mogę wykorzystać. Mm, raczej nic ciekawego nie widzę. Tu jest oficer, krowa. Tutaj są goście, oni śpią. Ten chyba nie śpi. Nie, wszyscy śpią, tylko to jest tych dwóch. Dobrze, no to teraz tak.
突入する。
Hayato. E, jak tutaj wygląda sytuacja z tym gościem? F pięć, A.
刀。
Od razu go zabierzemy. Chodźmy stąd. O nie, idzie tutaj. Dobra. Tego po prostu wyrzucę tu.
音を 立てるな。静かに。
Teraz bym musiał jakoś tego gościa wyeliminować.
水のように動け。
Ci się tutaj tak dziwnie, śmiesznie patrzą. Ja potrzebuję się dostać w ten punkt, żeby móc wezwać e, Mugena. Mm.
突入する。
Tak, wejdźmy do wody.
音 を 立 てるな。
Spróbujmy się gdzieś tutaj przepłynąć. Nie wiem, czy jestem w stanie tutaj za, za bardzo coś zrobić.
水の ように動け。
Z tej strony na szczęście mam już wszystkich wyeliminowanych praktycznie. Myślę, że mogę wejść tu. Ktoś patrzy w ten punkt?
静かに。
Dobra, wiecie co? F pięć, wyczekamy. Ten jaki ma powidok? Dobra, ten go za bardzo nawet nie widzi. Więc jestem w stanie, jak on będzie się wracał,
剣術。
to automatycznie tego gościa wyeliminować. Zanieść go w krzaki i potem mamy tamtego ostatniego. Tak jest. Dobra, do krzaków, do krzaków, do krzaków. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
突入する。
No i w sumie teraz już mamy taką całkiem wyklarowaną sytuację.
水 の ように動け。刃が血を欲しがっている。
Dobra, jakoś się to udało jeszcze ominąć. Tutaj mamy jeszcze oficera.
音を立てるな。
Czy na tego oficera, czy ktoś patrzy w ten punkt? Chyba nie bardzo. Więc nawet fajnie by było. Jakbym sobie nawet bardziej, bardziej zobaczył w ten punkt. O. A jednak, tutaj patrzy tacy, ten cywil. Więc tutaj będziemy chyba potrzebowali Yuki.
準備 いいわよ。できるわよ。そう。
Tutaj przebiegnij.
静かにね。
Tak jest, potrzebuję cię tu.
狐が 飛 び中よ。
Ja będę cię potrzebował, żebyś mi przywołała tego gościa.
今行くわ。
Dobra.
素敵なメロディー。
待っても無駄だな。
Tak.
あ あ、鳥の声。
Zostań tu.
面白そう。
Ona go wezwie.
準備完了。手裏剣が使える。せいせいせい。連。
Dobra.
静かに。
Tego gościa musimy wyewakuować, mniej więcej w to miejsce.
水 のよ うに。
Dobra, F pięć, mamy kolejnego. No ta gra nie jest taka prosta, jak myślałem, że jest prosta. Nie wiem w ogóle, jak tych wyeliminować. Najlepiej by tu było wpaść Mugenem. Do Mugena jeszcze nam troszeczkę brakuje tak naprawdę.
音を立てるな。
Mm.
いいやつだ。
Hayato. Teraz tak, czy ktoś się patrzy w ten punkt?
突入する。
Dobra, tutaj podbiegnij.
音を立てるな。
Chyba tutaj będzie raczej czysta sytuacja. Tam jest jeszcze ten kurczę kapelusznik. Ale tutaj mamy po dwóch przeciwników. Nie wiem za bardzo, jak ich teraz wyeliminować. Tu jest tylko ten gościu. Czy ten z tą czapką się w tą stronę patrzy?
手裏剣を使おう。
Patrzy się. Ale...
せいや、狙いは外さない。
Weźmy shurikenem.
暗殺者だと？
No właśnie tego się bałem. Dobra. Jeszcze raz.
せいや、
Kurwa. Jeszcze raz.
No.
いや、狙いは外さない。手に 入れ
Zabierzemy tego gościa. Do krzaków. Boże, takie powolne eliminacje, nie? Ja wiem, że ta gra nie jest taką mega, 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 mega szybka, ale myślę, że jest mega dobra jednak, mimo wszystko. Dobra.
音を立てるな。
Udało się tu dostać. Do tego gościa będziemy musieli się jakoś przedostać też. Ten się patrzy też na niego, ale ten skutecznie odwraca jego uwagę, kiedy z nim rozmawia. Czekajcie, się napiję. Także będziemy musieli wykorzystać ten moment,
刀を使うか。
kiedy on zaczyna z nim rozmawiać, z tym gościem, wtedy będziemy mieli już lajtowo. Widzicie? Bo on ciągle na niego patrzy, aż potrzebuje ten moment wyczaić.
ねえ。
No bezpiecznej, bezpiecznej. No za chwilę będziecie mieli bezpieczną podróż. Dobra, F pięć. No idź, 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 idź. Dobrze.
あとどのくらいかかるんだ。この場所はおっかねえよ。
Dobra. Udało się. Teraz tamtego gościa muszę jakoś wyeliminować. Ten się w ogóle nie szczai pewnie, że... Ej! Czy ja tu... Czy ja tu z kimś rozmawiałem?
何をしてるんだ。
Hmm. O, o, ej.
突入する。
Czaisz to?
剣術。
No idź! Kurwa.
手裏剣。風を切る。俺が敵の気をそらす。
なんだ。
水のように動け。
A wypierdalam stąd, nie?
音 を立てるな。
<laughs> Udało się, nie wiem w ogóle jakim cudem, nie? Co się tutaj wydarzyło. Eee, tych tutaj nie ma. Tam ci dalej śpią. Nie wierzę! Ej, to tym kamieniem mogłem ich odwracać ich uwagę? Ja sobie to zapiszę już. Eee, nie wiem, czy oni teraz będą bardziej czujni, czy coś, ale...
水のように動け。
Odjebałem właśnie taką akcję, że wow. Tam jest mój shuriken.
もういないぞ。持ち場に戻れ。
Eee,
突入する。便利だな。
dobra. Ja mam tego gościa.
頭 を下げている。
は、はい、先生。
To jest!
全体進め。上様のために。
No fucking way! Czyli jeżeli ja bym się po prostu dostał do tego miejsca, oni by ich wszystkich wyeliminowali? Żartujesz chyba, to jest niewiarygodne.
抵抗もほとんどなく荷馬車を抑えた。相変わらず切れる。
正直に申すと、ちょいと手、
ああ、連れを見た。
Małą pomoc.
彼女はどうだ。
ちょいと手荒だが、才能は確かだ。
Ale lipa! Rozumiecie to? Ja po prostu mogłem tam pójść, a zmarnowałem na to dwa odcinki. Ja pierdolę, po prostu niewiarygodne.
なんだって、隼人殿。
なんでもない。隠れ家で落ち合うんだったな。
名は何と申す、少女よ。
ユキです、お侍様。
いい名だ。私は大城無限。
Ja ogólnie widzę, że tak jako te napisy za
恐れる こ とはない。
隼人先 生 のお友達です。
bardzo, no ja ich nie zasłaniam, więc jest w porządku.
そうだと思いたい。
Zasłaniam wam troszeczkę postacie, które mówią aktualnie, ale u góry też są napisy, więc to raczej nie jest
奴 は そう は思っておらんかもしれぬがな。
お侍様、お 二人と一緒にいてもいいです
jakaś większa przeszkoda. Mm, a sprawdzałem na telefonie i w sumie to widać, więc, więc raczej czytać nie będę.
どうするか考え ておったところだ。
Wiem, że teraz gadam i wam zagłuszam to wszystko,
隼人殿は実に感心しておるようだが、し かし幼子をこんな危険な目に。
ale kiedyś muszę wam przekazać te informacje, prawda?
お願いです。私はあの方の弟子になりたい。あの方の技を覚えたいんです。
うーん、考えておこう。
Mamy to! Koniec! Wypełnij misję w czasie poniżej pięciu minut i trzydziestu sekund. Ja pierdolę. Czy wy to rozumiecie? A ja w to grałem sześćdziesiąt minut. Godzinę. Godzinę zmarnowałem na tą cholerną misję. Jak to jest w ogóle możliwe? Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? No jestem zły, nie? Jestem zły. Ech. Wiecie co? No chuj mnie kiedyś strzeli z tym graniem. Dlatego tutaj zakończę ten film. Do zobaczenia. Siema.